Witajcie na moim odcinku. Dzisiaj sobie nagramy surwiwal. A piętnastego lutego nagram odcinek specjalny. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem. Po prostu nie chciałem się trochę nagrywać te dni po tych świętach i jeszcze tak. Akurat zaspiłem się przy wiosce. Nie mogę trafić. Kurczę, zawsze zapomniałem o tym. Albo ukradnę domek wieśniakowi tyle. Znaczy, że tak czy po prostu mam mały internet. O, łóżko. A dach zbuduję sobie ze słomy. Nie umiem wycelować. Powiedz, napiszcie w komentarzu, jak spędziliście święta. Da po...
Nie święta.
Dawno nie, pis-, nic nie pisaliście. Muszę wykopać sobie trochę tego słomki. Ale napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żeby nagrywał też animację.
Zbudujemy domek dzisiaj, a następny odcinek przy-, musimy sobie przygotować żarełko. Ale lepiej wyłączę normalny. Bo nie chce mi się akurat walczyć z mobami, w ogóle nie lubię mobów. Ale włączę sobie pokrywkę. Jeden domek. Zbiorę sobie trochę drewna, czyli szesnaście drewienka to jest tak. A ja no będę potrzebował tego staka. Będę robić dzisiaj dużego domu, tylko za takim małym um, domek, a pod domkiem będę mieć dom. Boże, wyrzuciłem drewno. Chyba star będzie styk. I tu nic nie słyszę.
Napiszcie mi w komentarzu, czy chcecie, żeby zrobił też inne odcinki, a nie tylko z Minecrafta, to napiszcie mi w komentarzu pod filmem. Dwa, cztery. Hmm. Przepraszam, mój brat grał i musiałem się czegoś coś spytać. Już nic, nic. Wow. Przecież takim chciałem po prostu boli plecy. Postać się walnąłem w plecy od kranu. Bo go nie zauważyłem.
Zrobimy tylko dom, a nigdzie go nie oświetlimy. My, bo dzisiaj akurat um, zrobimy... A chcecie, żeby zrobiłem Minecraft historię? Historię, że będę grał ludzikiem i mu opowiadał o czymś, taką jakby historię wymyśloną, ale napiszcie komentarz, co tego chcecie. A ja muszę to zrobić wszystko, bo mi to niech trochę zajmie czasu. Super, nie ma ekipy. Po prostu będzie moja szczelnica tylko. Będzie szczelnica. A tu będzie domek. Czekajcie. Nagrywam jeszcze jeszcze trzynaście tego, bo muszę sobie zrobić jeszcze miejsce. Tu będę mieszkać. Musimy się przespać, ja tu będę mieszkać. Wezmę sobie pole i będę kończył odcinek. piętnastego lutego nagram odcinek specjalny. Musicie zgadnąć w komentarzu, że pod filmem, co to będzie. Będzie coś na ury. Ureczki to zetnę i kończę odcinek. I napiszcie mi jeszcze w komentarzu, jakie lubicie grać gry oprócz Minecrafta. W ta. Bo ja się trochę ciekawię. Co tak gracie.
Cyberpunkach, czy inne gry. Lub inne, lub jakby Fortnite, inne te rzeczy i różne inne. Żegnam się i pa!